Artykuł sto osiemdziesiąty siódmy. Ustęp pierwszy. Krajowa Rada Sądownictwa składa się z: punkt pierwszy. Pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, ministra sprawiedliwości, prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego i osoby powołanej przez prezydenta Rzeczypospolitej. Punkt drugi. piętnastu członków wybranych spośród sędziów Sądu Najwyższego, sądów powszechnych, sądów administracyjnych i sądów wojskowych. Punkt trzeci. Czterech członków wybranych przez Sejm spośród posłów oraz dwóch członków wybranych przez Senat spośród senatorów. Ustęp drugi. Krajowa Rada Sądownictwa wybiera spośród swoich członków przewodniczącego i dwóch przewodniczących. Ustęp trzeci. Kadencja wybranych członków Krajowej Rady Sądownictwa trwa cztery lata. Ustęp czwarty. Ustrój, zakres działania i tryb pracy Krajowej Rady Sądownictwa oraz sposób wyboru jej członków określa ustawa.